Siemaneczko, cześć, witajcie. W kolejnym odcinku Cyberpunka. To co, dzisiaj się udajemy do kryjówki Alex. O co tam chodziło? Kompletnie nie pamiętam.
Co tam macie na stanie?
Najlepszy towar w całym Dogtown, złotko.
Uff, poproszę. Co to jest? A, tempo regeneracji pamięci. E, podziękuję. Bo i tak tego nie używam. Dobra. To co? Idziemy sobie teraz spotkać Alex. Co my, myśmy w ostatnim odcinku robili? Oj, nie pamiętam już. Ale trudno. Zastanawiam się, pogadam o jakichś innych pierdołach. No jak na przykład co? Wyciągnąłem z zamrażarki pierogi. Jaka to jest moje ulubionego w, w, w odgrzewaniu sobie pierogów z zamrażarki?
Pamiętam, że ostatnio mieliśmy taką rozmowę.
To, że nie masz pojęcia, jakie one są. Mi się kompletnie nie zdarza podpisywać ich, więc o dobra, to są dialogi, więc może się tro troszkę przymknę.
Ale to złe dni. Wy jesteś. Najwyższa pora. Jesteśmy w trakcie dopinania ostatnich części planu.
Zaufanie odbudowane?
Na razie przypomina mi to wszystko kilka sytuacji z przeszłości. A zwłaszcza jedną. Przed Nightcity byliśmy razem w Kolumbii. Medellin, pierwsza misja Songbird.
Dobra, mniejsza o to. Stare dzieje, a my mamy robotę do zrobienia tu i teraz.
Opowiedz mi o tej akcji w Medellin. O co tam chodziło?
Mieliśmy na celowniku gościa, który robił interesy z prezydentem kraju. Sprzedawał mu kradziony korporacyjny tech.
F I A zajmuje się takimi rzeczami?
A nie usłyszysz o tym w wiadomościach. Wtedy też korzystaliśmy z kradzionej tożsamości. Nie poszło najlepiej, ale to naprawdę długa historia.
Aż tak nam się chyba nie śpieszy. A może dowiem się o Songbird czegoś, co przyda nam się później.
No dobrze. Historia jest taka. Nasz klient to Luis Hernandez, waga ciężka w handlu bronią. Chcemy podstawić kogoś z naszych do jego organizacji, no i Alex przyjmuje tożsamość inżyniera z bliskiego otoczenia Hernandeza. Wchodzi na spotkanie i pierwsze co widzi to dziewczyna Luisa, modelka w bikini, która bierze na spacer jego Dobermana. On lubił tani przepych za duże pieniądze.
No, co dalej?
Alex nie wie, że Songbird, która zbierała dane do tego zadania, dowiedziała się wszystkiego poza jednym. Facet z jej legendy bał się psów. Panicznie. Wiesz, zimny pot, trzęsące się ręce, mokre spodnie. Dziewczyna z psem podchodzi do Alex, Doberman obwąchuje jej nogę, a ona klepie go po pysku i mówi: dobry pyszczek. Podchodzi do stołu, odsuwa sobie krzesło. Zanim usiadła, miała trzy lufy pistoletów wycelowane w siebie, dwie w głowę, jedną w nerki.
Co wtedy zrobiłaś?
To, co może zrobić człowiek z rękami związanymi za plecami i śmierdzącym workiem na głowie, kiedy słyszy rozkładaną pałkę teleskopową. Dużo kłamałam. Lewa stopa do dzisiaj strzyka na zmianę pogody.
Dobra, wracajmy do Nightcity. Mamy nowego klienta do obsłużenia.
Ach, piękna historyjka. No. A co jest takiego fajnego w tych pierogach? Bo nigdy nie wiadomo, co trafisz. Czy będą to pierogi z jabłkiem? Czy będą to pierogi z mięsem? Może e, ruskie?
Rozpracowaliśmy materiały z chipu od Somi. Dała nam dobrą podstawę do dalszej roboty operacyjnej.
A może jakieś z owocami leśnymi albo, albo innymi truskawkami?
Obserwacja, zbieranie danych, przygotowanie planu.
Kto wie. Tym bardziej, że te pierogi tam wkładałem tak z, pewnie z pół roku temu.
To wszystko już za nami.
Więc nie mam pojęcia, co to tam może być. Mam nadzieję, że nie z mięsem. Te są moje najmniej ulubione.
Jesteśmy gotowi, żeby no, naprawić błędy przeszłości.
Reed, kurwa, odpuść sobie, co? To nie twoja wina. Ta dziewczyna podjęła różne decyzje i teraz ponosi ich konsekwencje.
Została zmanipulowana, bo nie miał kto jej pomóc. I teraz płaci za to cenę. Vi, tu są szczegóły misji.
Alex ma rację. Jeżeli ktoś tu jest winny, to Myers, a nie ty.
Jedno nie wyklucza drugiego. Nasz cel – wyciągnąć Songbird od Kurta Hansena. Niestety nie możemy jej tak po prostu odbić, bo... Bo na skutek swojej służby dla N U S A i Rosalind Myers dziewczyna została zainfekowana przez coś, co przyszło spoza Blackwalla. Nie będę udawał, że wiem, co to jest i jak działa. Ważne, że jeżeli ona nie dostanie na to lekarstwa, umrze.
To lekarstwo ma formę sztucznej inteligencji i zostało zapisane na matrycy neuralnej. To tę matrycę musimy ukraść.
Okej. To jaki jest plan?
Pretekstem do przejęcia i matrycy, i Songbird jest spotkanie z parą netrunnerów. Ich już poznałeś. Hansen zatrudnił Francuzów, bo lata temu pracowali dla Militechu i znają ich zabezpieczenia.
A konkretnie sprzedają Hansenowi kody dostępu, które pozwolą Songbird otworzyć mainframe. Hansen myśli, że da mu to dostęp do danych z tajnych badań Militechu i N U S A. Nie wie, że w środku jest matryca neuralna. Mamy przygotowane kradzione osobowości. Teraz musimy tylko usunąć bliźniaki z równania.
Rozumiem, że szykujemy porwanie. Jak chcemy to zrobić?
W Nightcity korzystają z wynajętego pojazdu i to ich słaby punkt. Musimy namierzyć ich furę, a potem ją przejąć, zanim dotrą na spotkanie. Vi, to twoja robota. Zhakujesz system namierzania samochodów. Więcej opowie ci Alex. Po przejęciu wcielicie się w ich rolę. Imprinty kradzionych osobowości są już gotowe.
No to czas na ostatni punkt. Spotkanie z Hansenem.
Hansen kupuje od was klucz dostępu do mainframe'u. Krótko mówiąc, kod do otwarcia skrzynki z lekarstwem. Będzie oczekiwał, że jedno z was zostanie z nim w formie zabezpieczenia. Drugie poda klucz, pracując razem z Somi.
Ja zostaję z Hansenem. Ty schodzisz do Songbird. Kiedy będziecie w trakcie, dajesz mi znak. Rozbrajam Hansena. Likwiduję jego i jego ochronę.
Czyli do tego mam jeszcze zabić Hansena.
To rozkaz bezpośrednio od Myers. W końcu próbował dokonać na nią zamachu. Potwierdziłem to z nią.
Hmm. A Songbird?
Ją mamy uratować. Myers sama ci to powiedziała. Wszystko jasne? Jak masz jakieś pytania, to czas, żeby je zadać.
Wszystko jasne. Zabierajmy się do roboty. To co? Czas pogadać o przejęciu netrunnerów.
Jasne, zaraz ci wszystko wyłożę.
Uff, długi ten briefing. Ile ich mamy? siedem minut. A, super. To ja mówiłem to o tych pierogach? Mam nadzieję, że będą ruskie. Bo ruskie najbardziej lubię od-, odsmażane.
Przejęcie netrunnerów. Jak to robimy?
Chociaż z ja-, z jabłkiem odsmażane też są dobre.
Oni korzystają z wynajętej fury.
Tr-, truskawkowe?
Przejmiemy systemy firmy, z której wzięli wóz.
Mimo wszystko go-, gotowane.
Firma nazywa się Charon Exotics. Korzysta ze stacji namierzania rozstawianych po mieście.
Hmm. Chociaż te, jeżeli chodzi o z mięsem oraz truskawkowe, to idzie je poznać nawet jak są zamrożone, bo mają delikatnie inny kolor niż ruskie.
Uzyskamy do nich dostęp, to znajdziemy samochód. Znalazłam jedną stację niedaleko. W pobliżu Pacifica Serenity Bible Church.
Z jabłkiem a ruskie to już trudno poznać. Już powinny to być ruskie sądząc po ilości, bo tam ich mamy chyba z pół kilo.
Sprawdź ją.
Okej.
Ciekawe ile w ogóle mają.
Przejmujemy stację i namierzamy samochód.
Mówię, z-, zakładam, że mają pewnie z pół roku.
A później?
Ale powiem, że jeszcze ich ni-, nigdy nie pochorowałem po żarciu z tego z zamrażarki.
Później użyjesz tego. To otworzy drzwi, a potem pozwoli ci przejąć kontrolę nad pojazdem.
Może smakowało gorzej, ale nigdy nie było niedobre.
Brzmi prosto.
Prosta koncepcja, która w środku skrywa zaawansowany tech za dziesiątki tysięcy eurodolarów.
Ja pamiętam, potrafiłem zjeść mięso z kurczaka, takie dwuletnie. Było dobre, było dobre.
Jak dotrzesz w okolice stacji, użyj skanera, żeby ją znaleźć.
No takie zamarznięte na kości, to tam się z tym nic nie dzieje.
Nie powinna być trudna do namierzenia. Ogarniesz to.
Zabieram się za to.
Już ogólnie po tym odcinku będę sobie je teraz przysmażać, więc dam wam znać zapewne w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy z Cyberpunka, czy, czy może z Don't Starve'a, czy może z Isaaczka, czy może z Senui w końcu. Albo zrobię jakąś nową serię, kto wie, kto wie. Ale dam wam, wam znać w kolejnym odcinku, który będzie chronologicznie po tym. Z czym były pierożki. Mówię, zakładam ruskie. Ich jest u mnie na, najczęściej najwięcej. Dobra, otwieraj mi. Do krwi. Co za, za misja? Do krwi.
Nie wiem. Znajdź ring w Pacyfice. A co za misja jest? Głód, którego nie sposób nasycić, chcę mieć wszystko już teraz, a tego się nie dostaje. Do tego czasu wywalczyć z wojownikiem, a miejsce wojownika jest na ringu. Idź, pokaż co potrafisz. Rozjeb tego bota treningowego na śrubki, a potem ha, zobaczymy. E? Co to za misja? Przecież ja już skończyłem misję z walkami. Dostałem wpierdol od tego ostatniego przeciwnika. To jest jakaś nowa walka. Ej, jestem zainteresowany tym, co to może być. Ej, do grafików wpada jeszcze jedna walka. Odbędzie się w Pacyfice. Duże emocje, duże pieniądze. Nie, nie da się kusić. Hmm, ciekawe. O, Tul coś napisał. Otwórzcie oczy, szczoteczka do zębów, grzebień, kubek po kawie. F I A zbiera materiał genetyczny. Wkrótce wszyscy zostaniemy zastąpieni. Jedyny sposób to zniknąć z radaru. Ojej. <laughs> O Boże. Dobra. No nie gadaj, gościu. Sam ostatnio widziałem sobowtóra od F I A. Nie uwierzysz. Sklonowani linę malinę. Ktoś powinien zrobić z niej porządek. Nigdy mnie nie znajdziecie. Błąd. Konto nie istnieje. Super. Regina Jones. Co? Cyberpsychopata na Badlandach. Nudy. Cyberpsychopatów akurat mi się nie chce robić. Dobra, czy robimy ten ring w Pacyfice? No dobra, chcę zrobić jakąś krótką misję, więc... Czemu dostałem poszukiwanie? Ech, nawet nie chcę pytać. Ale sobie na pewno ogarnę tutaj zrzucik. Po prostu zapauzuję, dojadę na miejsce do tego ringu w Pacyfice, zrobimy sobie walkę. I nie wiem, czy będziemy robić coś więcej. O, otwarte. Jak miło. Dobra, nie wiem, czy sobie <laughs> więcej chcę tutaj robić. tysiąc dwieście za strzał w głowę? Uuu, proszę państwa, całkiem, całkiem ładne liczby. Jakby nie patrzeć. Uff, uf, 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 uf. Okej, mamy reload. Ach, dobra. Bez heada to, to ich na strzał nie zabijam. tysiąc sześćset z heada. Czemu ja tyle biję? A broniarz tyle bije? On ma jakieś mnożniki na kryta? O, mam mnożniki na kryta, trzysta procent. Okej, ciekawie. To, jakie w ogóle ta broń ma jakieś efekty? Naładowane pociski przebijają teraz przeciwników na wylot, a do tego mają zakrzywioną trajektorię, dzięki czemu... Jak zakrzywioną trajektorię? Co to znaczy? Nie mam pojęcia, co to znaczy. Bladego.
Dobra. A sobie wystrzelamy ich jak kaczki po prostu. Fajna to Rasetsu, nie powiem. Ej, przebija osłony. To tutaj nie było osłony. Jakby trochę na siur. Czemu mi się użył ten?
Ogień zaporowy!
Nie wiem. Nie mam pojęcia, czy czemu mi się użył. Dobra, chowajmy się. Zbierajmy sobie te itemki. Pam, param, param, pam, param, param. Złoto, złoto. Nie złoto.
Utrzymać pozycję do cholery!
Ty umierasz.
Mamy straty!
Wiem, że macie straty. Na pewno to wiecie. Dobra, i sobie teraz to naładujmy. Za ile mu walnę? dziewięćset. Głupi armor. O, otrzymałem nowy przedmiot. Nie wiem za co, ale otrzymałem nowy przedmiot. Kurde, policja mnie goni.
Uważajcie! Ukrywa się!
Ej, czemu ja dostaję spowolnienie czasu? Co to za... Przy wykryciu dostaję spowolnienie czasu? Taki paki. Dobra, trzeba uciec przed policją, tak czy siak. Reload? Nie reload. To zawarte trzy pociski tutaj są. Gdzie jest jeden policjant? Gdzieś tam jest? Nie wiem, poczekajmy sobie chwilkę w takim razie. Coś tam w ogóle podniosłem ciekawego? Chyba nic. Na pewno nie z broni. O Boże, ja mam dwieście tych. I to sobie to się zaraz ulepszę nawet. Jak tylko mnie policjant nie, nie, nie złapie. Panie policjancie, panie policjancie, błagam, nie. I...
No wyjdź, porozmawiamy.
Pajac.
Obiecuję.
Tak, tak, o, pierw obiecujecie, a potem się dzieje. Ach, nie chciałem cię podnosić, nie powiem. Dobra, zbieramy śmieci z rzutu. Ulepszymy sobie jakąś brońkę, bo na pewno coś, coś możemy. Nie wszystko mamy na pewno na piątce plus. Ty żyjesz, niesamowite. Dobra. O, tutaj coś leży jeszcze, komponenty. To jest auto do, do ukradnięcia. Oj. Nie chciałem tam wchodzić, bo się właśnie przyczepią do mnie. No dobra, bierzemy sobie autko i jedziemy na ring w Pacyfice. Co? Ja sobie brońki ulepszę. O, chciałem tę kamerę. Jak się zmienia kamerę? Q. I czemu? Z jakiej okazji mi się włącza spowolnienie czasu?
Ja mam jakiegoś tego, że podczas skoku, czy... Ja, ja, ja mam Kereznikowa może? Nie, nie wierzę, że mam nowego Kereznikowa, bo Kereznikow coś podobnego robił na pewno.
Nie mam dużo czasu, żeby rozmawiać. I mam dwie sprawy.
O, Songbird dzwoni.
Pierwsza jest pragmatyczna. Udało mi się poprawić firmware twojego relika. Zaraz zobaczysz, o czym mówię. Przesył będzie bezbolesny.
Mówiłaś, że masz dwie sprawy.
To coś bardzo ważnego, co musi zostać między nami. Dowód mojego zaufania. Wyślę ci koordynaty. Przyjdź po zmroku, będę mogła wtedy swobodnie rozmawiać.
Uuu, Songbird, ja nie wiedzieć, czy ja ci ufać, ja nie wiedzieć.
Muszę kończyć. Do zobaczenia.
Ja przysiąg na N U S A. Dobra, do krwi. Jedziemy sobie na, na ring, oczywiście w drugą stronę. Dobra, to nie masz pewnie ża-, żadnych dialożków. Widzimy się na miejscu. Okej. Dalej długo to nie trwało, ale ja już wiem, co to za walka jest. Ja sobie ją zapiszę, bo... <laughs> Bo tego... Trzeba to zrobić ostrożnie, powiem w ten sposób.
Chcecie rozrywki? Co? Dam wam rozrywkę!
Cześć.
Wi? <laughs> To się nazywa zabawny zbieg okoliczności.
Znowu. No się trauma w oklepie.
To z tobą mam się bić?
To zależy.
Od czego?
Czy chcesz dostać wpierdol? Jeśli tak, wykładaj kasę i jedziemy z tym koksem.
Dobra, spoko, klepie, klepiemy się.
Jak już się bić, to za poważne pieniądze. Podbijam stawkę.
<laughs> Oho, widzę, że nie jesteś w nastroju na żarty.
Tylko nie chcę go wysadzić, więc dlatego zrobię znowu autozapis.
Niech będzie. Dorzucę kasę. Zapraszam, za mną.
Eee, tak. A może wysadzę mu tą mordę. W zasadzie chyba nie widzę powodu, aby tego nie robić.
Gotowi? Możemy zaczynać?
Aha, nie ma co przeciągać.
Niech wygra najlepszy!
A, bo ja zaraz jeszcze przegram.
Koniec! Koniec!
Czemu? Czekaj, czemu mi blokował, w sensie przebijał obronę? Ja zły guzik klikałem do obrony. Czekajcie, sobie to wczytam. Bo chcę coś zobaczyć. Już, już, już pomijając fakt, że przegrałem kompletnie, dobra. Nie, koniec. Teraz robimy to na poważnie. Jak mu wysadzę mordę, to mu się trudno.
Szkoda, że, że sprzedałem Gorilla Fisty. Ale cóż, co poradzę.
Chcecie rozrywki? Co?
Tak, tak, tak.
Dam wam rozrywkę!
Masz tutaj zajebistą kanapkę. Skąd wziąłeś tą kanapkę i czemu ci ona lewituje?
Wi? <laughs> To się nazywa zabawny zbieg okoliczności.
Kanap... Opuściłeś kanapkę. A szkoda, bo fajnie wyglądała.
To z tobą mam się bić?
To zależy.
Od czego?
Czy chcesz dostać...
Dobra, przewiń, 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 przewiń.
Jak już się bić, to...
Zapra...
Dobra. Zrobię, zrobię sobie teraz zapis.
Gotowi? Możemy zaczynać?
Aha, nie ma co przeciągać.
Niech wygra najlepszy.
No, teraz mi czasu nie zatrzymało. O, doskoczył do mnie szmaciarz. Ty, no ale dla, dlaczego moja obrona nie działa? Jak się blokuje? Czemu nie mogę blokować jego ciosów? Nie ogarniam. Dlaczego tylko ciosów nie mogę blokować? Przecież blokuję się, blokuję w dobrym momencie. Nie ogarniam.
This is Maximum Mike, the voice of Night City.
Ty, no nie, no będę powtarzał to, tą walkę, aż w końcu ogarnę, dlaczego nie działa.
Gotowi? Możemy zaczynać?
Tak, rozpoczynajmy.
Aha, nie ma co przeciągać.
Dobra, zrobię sobie zapis jednak bliżej walki.
Niech wygra najlepszy.
Dobra, chuj, najwyżej wysadzę mu mordę. Hmm.
Koniec!
Ty, no on przebija mi obronę. Ty, no wcześniej w tych walkach nie miałem takiego problemu, prawda?
So hey people, listen up. I've got a story to tell.
Ewentualnie zapauzuję, ogarnę, o co chodzi.
Goes back to
I wtedy odpauzuję.
Gotowi? Możemy zaczynać?
Aha.
Działa w złym momencie w takim razie? No po prostu na, na, napierdalać go po mordzie też działa. Hmm, mogę używać tych, tych itemków, które mam w plecaku? Hmm, zużywalne. Te, które mi podniosą zdrowie albo leczenie. Hmm, hmm, hmm. Co to jest w ogóle? Czarna szpryca. Pancerz. Wytrzymałość. Zadawane obrażenia. Minus max zdrowie. Lol, co to jest? To jest jedno, jednorazowe? Ach, nie mogę teraz tego, tego używać. Musiałbym tego użyć po, poza walką. No już, odop. O, trafił mnie. Okej, okay, jestem w ciężkim szoku. No próbuję raczej w to ramię trafić, aniżeli w niego. Jeśli mu, mu w twarz. No, naprawdę. Da się, da się to uniknąć?
O kurwa! O kurwa! O, ja pierdolę.
Wy, wy, wygrywa V! Przy, przez nokaut techniczny.
Hmm.
Twoje pieniądze. Masz i zabieraj się stąd.
Dzięki. Ej, słuchaj, nie ja mu przyczepiłem ten granat do twarzy, okej?
Ups.
Po prostu stąd spadaj, dobra?
Nie ogarnąłem, dlaczego nie mogłem blokować jego ciosów dalej. O, uwalili się tą traumę. A, bo, no, no tak, bo się teraz będziecie chcieli ze mną bić. Ej, ej, ej.
Jak mnie nagle rozstrzelali. Już wszyscy? Także od razu stracił wszystkie ładunki. Ła. Nie, coś oni w tej grze grzebią. De- definitywnie. Eh, <laughs> whatever. No okej. Ozdoba rozwaliłem. Troszeczkę mocniej niż bym chciał. Trudno. Ale już nie będę wczytywać kolejny raz. Nie chcę się tej walki <laughs> robić perfekcyjnie. A czemu mi autko daj mi? A, to nie autko. Ale dobra. To co? Jaka kolejna misja? A, jeszcze miałem sobie brońki ulepszyć. A to sobie możemy teraz ulepszyć w sumie. Plecak, nie plecak. Wytwarzanie. Co za bronia? Yukimura, generacja piąta. Ale nie jest to nic unikatowego. Nie. Dobra, ulepszenia. Które z tych broni mogę sobie ulepszyć? Alabaja. O, można ulepszyć na bronię na ikoniczne plus plus. A czemu tylko to? Tej nie mogę? A, bo ona już jest plus plus. O. Okej. Dobrze wiedzieć, że Promesor już jest tak ulepszony. To co? Zostawimy sobie reset i będziemy go na razie używać? Eee, może nie. Dobra, potrzebuję sobie zrobić na pewno więcej komponentów, aby sobie Alabaja ulepszyć na plus plus. I tak też zrobimy. No, a reset sobie ewentualnie kolejny ulepszymy, jeżeli uznam, że je zostawię. Na razie zostaje tako. Reset plus, tutaj dwa razy plus plus. I jaką kolejną misję sobie zrobimy? To po prostu zasadę gry sobie zrobimy, tak myślę. Ale myślę, że teraz będę robić krótsze odcinki, więc mamy w tym momencie dwadzieścia siedem minut. Trochę fabuły zrobione, żeśmy sobie pogadali. Kolejna walka. Że się eksplodował łeb, kurwa, szkoda, że tego nie widziałem. Wiesz, jak zadowolić tłum. No wiem, jak zadowolić tłum, chociaż tam tłumu wcale nie było. No ale dobra. Wjeżdżamy z powrotem do Dogtown. W kolejnym odcinku sobie już ogarniemy, co od nas chce Songbird. A teraz dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, zostawcie jakiś miły komentarz, będę bardzo wdzięczny. To bardzo fajnie motywuje do, do, do dalszej pracy. I co? Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Heja!